Tutaj legolord K i witam w drugim odcinku z memów o Lego. Początkowo zauważyłem, że Google, czy nie, YouTube ogółem blokuje mi komentarze, więc proszę, żeby napisać w komentarzach hashtag memy o Lego, to wtedy dostaniecie serduszko i prawdopodobnie wtedy też nie wyłączy komentarzy mi YouTube. Dobrze. No to jak było pięć łapek w górę pod ostatnim odcinkiem, to będzie dzisiaj osiem memów o Lego Star Wars. Dlatego, bo za każdą łapkę w górę jest jeden mem o Lego. Plus trzy ode mnie. No to tutaj jest pierwszy zestaw mem. Chwila. Szkoda, że mi to zasłania. No, tak było w filmie trochę. Chwilę, wyłączyło mi się znowu. Tak było trochę w filmie, żeby on zniknął. No to będę jak zwykle zatrzymywać i przechodzić do następnego. No, no trochę tak jest chyba w grach Lego Star Wars. Ja w żadnym Lego Star Wars nie zdobyłem wszystkich postaci. Wszystkie postacie to zdobyłem je to zdobyłem w Lego Harry Potter lata pięć siedem na PlayStation Vita i na Lego Indiana Jones The Original The Original Adventures na P S P w edycji na Vita. Bo część gier jest jeszcze przez jakiś czas dostępna do dwudziestego ósmego chyba. A dobra, to zatrzymuję. A memy, które były, się tutaj już nie pojawią. Tego memu chyba jeszcze nie było i czemu wszystkie są tutaj o grach Lego Star Wars? No to Lego Star Wars, jeżeli wyłączysz muzykę w opcjach gry, Cantina Band, gry oni stoją jak debile. O nie, w tym memie jest koronawirus. Hehe. Nasz nauczyciel matematyki spod ten robi nam lekcję online. Execute Order sześćdziesiąt sześć. No, ciekawe. Jakby co, to teraz zatrzymam nagrywanie, bo nie wiem, ile memów już było, chociaż nie. Dobra, dzisiaj będą trzy minuty materiału, nieważne ile memów. Serio coś takiego było w grze? Traktor do odblokowania? No nie wierzę, że traktor dało się w grze odblokować. Co to ma być? Co to ma być, ja się pytam. Tak duży zestaw dla tak małego dziecka. No to mam z nie więcej niż dwa lata. Szukałem to z pół minuty. Nie, ogółem to w ogóle szukałem z pół minuty i chyba się wcześniej materiał jednak skończy. O. Ciekawe, to chyba teraz już skończę ten materiał. Do zobaczenia w następnym odcinku, jak w ostatnim było. To za każdą łapkę w górę jest jeden mem więcej. Przepraszam, że tym razem tak nie zrobiłem, bo nie, bo nie umiem liczyć. Nie, no żartuję. Zapomniałem liczyć. Plus trzy jeszcze. Mamy do każdej łapki, w-, nie, nie do każdej, do wszystkich.
To napiszcie w komentarzu memy Lego, hashtag memy Lego. No to zobaczymy w następnym odcinku. Tu był legolord K.